Jedzie! Ja na cztery koła widzę, że robi, o kurwa, posa, posa.
Dobra.
Dzień dobry!
<laughs>
Albert standardowo już mu mówiłem, że zawsze się filmik z kuligiem rozpoczyna słowami.
Nie, patrzysz po świętach, no prawie troszeczkę nie dało. <laughs> Pół miesiąca woda.
Troszeczkę nasypało. Jak zwykle sanki już przygotowane. <laughs> W tym roku trochę się zmieniło, bo mamy komunikację przez kask, tak?
Tak.
Mamy
I nowe wały napędowe z przodu i pierwszy.
półosie wytoczone.
No.
Komunikacja będzie ten, przez jak to się nazywa?
Interkom.
Interkom. Także będziemy mogli ze sobą gadać. Jak który się przewróci, to zaraz będzie info.
Ej, jak jedziesz?
Jak jeździsz, ty baranie? <laughs> A, to jest najgorsze, że kurde, ty będziesz coś gadał, a ciebie nie słychać raczej.
No raczej nie.
Teraz przy wyłączonym pojeździe będzie, ale później nie ma szans.
Nie, nie ma.
Jestem gotowy. I am ready to go! Dawaj, stary. No, wiem, wiem. Jadą, jadą chłopcy, chłopcy, radarowcy. Dererererery. O, nie zmieści się, ja pierdykam, byle nie w ciebie. Zajdzie, dobra. Na centymetr. Wyliczone, dobre, wio, kurde. Dobre. Ciekawe, czy coś na kamerze słychać, ale nie musi być. Ja pierdykam, wylecisz, zwolnij, zwolnij, bo wylecisz. Dobre. Ale tak nie szalej, bo jak polecisz do fosy, to wtedy ja też. Kiedyś tak fascynowałem. Tak teraz tylko to jazda po prostu. O kur... <laughs> Jaki lód, kurde. Jakby tak się dało drogę zamknąć, policję wezwać. Panowie, potrzebujemy wsparcia. Nie, to tylko tak do filmu. Stać bokiem zakręt. Dobre. Teraz na pewno cztery koła widzę, że robi. O kurwa, posa, posa.
No kurde, boli jak tak po dupie przejedziesz. Kurde, na kolana głupi poleciałem, mogłem wyprostować nogi. Pierwszy raz się wywaliłem, no nie, od 3 lat. Bo ty już kurde szurowałeś, a ja widzę, że mnie na zakręcie ściąga do fosy, do fosy, już tak czuję jak ten, jak kamieniami szura, lewa płoza, no to myślę, nie, zwalniam. Fosa? No jedź, dawaj, powoli jedź. Trzymam się, trzymam. Trzymam się. Drugi raz mnie nie zrzucisz.
Czuję te spaliny takie typowe kuligowe, <laughs> zmieszane ze śniegiem, takim żużlem, no. Ale boczki, boczurki. Dobre to, dobre! Ale, oho, mnie szarpnie teraz. Ale mnie szarpnie. <laughs> Czekaj. Wija! Wija! Tak, ja pamiętam, ja wtedy zły byłem, że ten, że ja wypadłem, potem ci pokażę, jak to się jedzie już. <laughs> Boże. A teraz jest odwrotnie. Pada śnieg, pada śnieg, lecisz bokiem sobie. Co? Nie, nie słyszałem. Ojoj. Nie, dobrze, dobrze. Ale poczułem żużel na dupie. Czyli wiesz teraz, tak jak ja jechałem, czyli prosto, prosto i potem dopiero w lewo, nie? Jak będziesz widział ten zakręt, to... <laughs> No to za dużych kątów się nie zrobi. Żyję, żyję. Mówię, a ja się też skupiam, żeby nie wypaść. Wypaść, o. Słowa brakuje. Oj, oj, ucha. Bokiem szedłem, bokiem szedłem, ale... Odkręcałem, brałem do domu, bo już przerobione. Przerobione.
Czyli kopanie jednak pomaga. No i tak samo, jak wtedy, nie? Jedź, jedź! Mnie tak samo brało jak ciebie, ale myślę, nie rzucam się, nie rzucam, nie! Ale ci powiem, chyba było to samo co u ciebie. Ja już tak jadę, myślę, nie, nie dam ci, nie dam!
Ja też, no. Dobre było. Kurde, chociaż tak niepewnie szybko wjechałeś. Powtórka z rozrywki, dawaj. Hamuj. Ale lód. Dobra, jech. Kurde, no, szlak, w mordę. Trzymałem się do końca, ale to i tak nic nie dało. Ja nie widziałem, że w ogóle wjeżdżasz do fosy. Ja wjeżdżam do fosy. A ty też! <laughs> Ty już fosą jechałeś. Tym razem nie ty masz straty, bo zawsze u ciebie były.
A ja dobrze,
Ładnie.
Teraz twoja jedna różka.
A, myślałem, że pójdzie trójką.
Zalewa go.